Fakty z życia Donalda Trumpa. Wczesne życie i edukacja. Donald John Trump urodził się 14 czerwca 1946 roku w Nowym Jorku jako czwarte dziecko Freda Trumpa, znanego nowojorskiego dewelopera nieruchomości, i Mary MacLeod Trump. Po ukończeniu szkoły średniej trafił do Akademii Wojskowej w Nowym Jorku, a później studiował na Uniwersytecie Fordham i Wharton School of Business przy Uniwersytecie Pensylwanii, gdzie uzyskał dyplom z ekonomii. W 1971 roku Donald przejął kontrolę nad firmą ojca, Trump Organization, i szybko rozpoczął inwestycje w nieruchomości, głównie na Manhattanie. W latach 80. i 90. prowadził luksusowe hotele i kasyna, w tym Trump Taj Mahal w Atlantic City. Przedsięwzięcia te spotykały się jednak z problemami finansowymi, co skutkowało wielokrotnymi bankructwami jego firm. W 2004 roku Trump zdobył popularność jako prowadzący reality show The Apprentice, gdzie jego słynne "You're Fired" stało się częścią popkultury. Trump przez wiele lat wyrażał zainteresowanie polityką, jednak początkowo był kojarzony z Partią Demokratyczną. W 2015 roku ogłosił swój start w wyborach prezydenckich jako kandydat Partii Republikańskiej. Jego kampania wyborcza w 2016 roku, oparta na hasłach Make America Great Again, była bardzo kontrowersyjna, pełna ostrej retoryki i obietnic, takich jak budowa muru na granicy z Meksykiem. W wyborach w 2016 roku Trump pokonał Hillary Clinton i 20 stycznia 2017 roku został zaprzysiężony na 45. prezydenta USA. Jego kadencja była wyjątkowo burzliwa, naznaczona podziałami społecznymi i licznymi kontrowersjami. Wśród jego działań znalazły się reforma podatkowa, zaostrzenie polityki imigracyjnej, wycofanie się z porozumienia paryskiego w sprawie klimatu i renegocjacja porozumień handlowych, w tym NAFTA. Podczas jego prezydentury wybuchła pandemia COVID-19, a reakcja administracji Trumpa na kryzys zdrowotny spotkała się z mieszanymi opiniami. Trump jest jedynym prezydentem w historii USA, który został dwukrotnie postawiony w stan oskarżenia przez Izbę Reprezentantów, pierwszy raz w 2019 roku za nadużycie władzy i obstrukcję Kongresu, drugi raz w 2021 roku za podżeganie do zamieszek na Kapitolu 6 stycznia 2021 roku. W listopadzie 2020 Trump przegrał wybory prezydenckie z Joe Bidenem. Po wyborach kwestionował ich wyniki i twierdził, że doszło do oszustw, co wywołało kontrowersje i w konsekwencji zamieszki na Kapitolu. Po zakończeniu kadencji Trump pozostaje aktywnym uczestnikiem polityki amerykańskiej i wielokrotnie sugerował chęć ponownego startu w wyborach prezydenckich w 2024 roku. Trump nadal jest uwikłany w liczne procesy prawne, zarówno dotyczące jego działalności biznesowej, jak i działań politycznych. Jego hasło Make America Great Again zyskało status symbolu wśród konserwatystów i sprawiło, że Trump stał się głosem ruchu antyestablishmentowego.
Trump jest uznawany za postać wywołującą duże podziały w amerykańskim społeczeństwie, z dużym gronem lojalnych zwolenników i równie licznymi przeciwnikami. Trump pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych i wpływowych polityków współczesnej Ameryki. 5 listopada 2024 roku w wyborach prezydenckich pokonał Kamalę Harris i został nowym prezydentem USA.